Cześć, nazywam się Paweł Stetkiewicz, a to jest SkalujzHubSpot i dzisiaj postaram się powiedzieć, czym jest HubSpot i czemu myślę, że warto zainteresować się tą platformą. Jest to dość istotne pytanie z uwagi na to, że HubSpot jest platformą, która łączy w sobie dość szeroki zakres funkcjonalności związanych z wieloma obszarami działalności firmy, które koncentrują się przede wszystkim wokół kontaktu z klientem. Zaczynając od marketingu, poprzez sprzedaż, a kończąc na serwisie, bazując na filozofii, którą można opisać w trzech krokach jako przyciągnij, zaangażuj i zachwyć. HubSpot jest platformą, która powstała w dwa tysiące szóstym roku jako startup, który był wynikiem współpracy dwóch absolwentów M I T Uniwersytetu Cambridge, Briana Halligana i Dharmesha Shah. W tym momencie jest to globalna firma z siedzibami rozsianymi po całym świecie, między innymi Dublin, Berlin, Sydney, Tokio, z zyskiem na poziomie miliarda dolarów za rok dwa tysiące dwudziesty i potężną grupą ponad stu tysięcy użytkowników. Wspominam o tym głównie dlatego, żeby dać poczucie, iż jest to naprawdę bardzo pewny partner w prowadzeniu biznesu, z którym bez obaw można wiązać swoje długookresowe plany rozwoju. A co najważniejsze, można zacząć od zaraz i to bezpłatnie. I nie jest to żart. Sam jestem osobą, która zawsze była bardzo sceptycznie nastawiona do wszelakich tego typu ofert. Ale naprawdę tak jest. Jeśli zresztą prześledzić to, co dzieje się na rynku I T, to jest to swoisty trend, a w zasadzie model biznesowy dawania darmowych próbek, tak zwany freemium. Ale w przypadku HubSpota jest to bardzo duża próbka, a de facto jest to w pełni funkcjonalny system C R M, z którym można zacząć pracę od zaraz, co naprawdę pozwoli na, na szybszy rozwój przedsiębiorstwa, a w konsekwencji wygeneruje potrzeby funkcjonalne, za które będziemy musieli lub wręcz chcieli zapłacić. I to jest właśnie strategia biznesowa HubSpota. Sam HubSpot powstał niejako techniczne urzeczywistnienie koncepcji i idei inbound marketingu, czyli marketingu przychodzącego, który stoi w opozycji do agresywnej formy reklamy, której wszyscy powolutku mają już dość. Czyli takiej reklamy, która chce nam narzucić swój produkt, niezależnie czy jesteśmy nim zainteresowani, poprzez na przykład spam, pop-upy, billboardy, a pójście bardziej w stronę budowania długofalowej relacji z klientem bazującej na zaangażowaniu obydwu stron. Czyli w prostych słowach nie powinniśmy krzyczeć głośno, że mamy produkt z nadzieją, że ktoś zainteresuje się naszą ofertą, tylko dać się znaleźć tam, gdzie potencjalni, potencjalni klienci szukają naszego produktu, czyli generalnie w internecie. Drugą kwestią, która stoi niejako u podstawy filozofii platformy, to to, że klienci w tych czasach dzięki sieci mają coraz większą wiedzę o naszym produkcie, branży oraz możliwych konkurentach. I przez to coraz mniej opłacalne stają się krótkoterminowe praktyki nastawione na to, żeby zarobić. Bo ta informacja prędzej czy później wypłynie, czy to w komentarzach, czy to na forach i tak dalej. Więc w coraz mniejszym stopniu można sobie pozwolić na niezadowolonych klientów, a coraz istotniejsze staje się nie tylko to, co sprzedajemy, tylko w jaki sposób to robimy. Chodzi de facto o tworzenie pozytywnego doświadczenia w kontakcie z firmą, gdzie klient buduje to doświadczenie na każdym etapie procesu. Począwszy od tego, w jaki sposób ta firma go przyciąga, jak się reklamuje, jak wygląda kontakt z osobami z firmy, jak wygląda sam proces sprzedaży, a na końcu jak wygląda obsługa serwisowa i właśnie te wszystkie obszary pokrywa platforma HubSpot. I nawet jeśli mamy świadomość zmian, które się dzieją, to coraz trudniejsza staje się kontrola tego całego procesu, a przede wszystkim zarządzanie narzędziami potrzebnymi do jego prowadzenia.
I tutaj z pomocą ponownie pojawia się HubSpot, który dysponuje całą gamą narzędzi pozwalających między innymi na budowanie stron, pozycjonowanie tych stron, zarządzanie reklamami na Google, Facebooku, Linku, tworzenie kontentu, śledzenie reakcji na ten content, tworzenie kampanii marketingowych, prowadzenie e-mail marketingu oraz na bardzo zaawansowaną i spersonalizowaną automatyzację, która pozwala naprawdę skalować przedsiębiorstwo w tych czasach. Oprócz tego HubSpot pozwala również na zbieranie szczegółowych informacji o klientach, ich profilowanie, prowadzenie zaawansowanego procesu sprzedaży opartego o wielokanałową komunikację, kończąc na funkcjach serwisowych takich jak tikety, ankiety i tak dalej. Dodatkowo, jeżeli występują elementy, które nie znajdują się w portfolio funkcjonalności HubSpota, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że są z nimi zintegrowane za pośrednictwem zewnętrznych aplikacji, których są dosłownie setki i można je zintegrować z HubSpotem dosłownie paroma kliknięciami myszki. Podsumowując, myślę, że dzięki temu, co pokrótce <laughs> udało mi się powiedzieć, warto bliżej zainteresować się tą bardzo, bardzo przyszłościową platformą, do czego bardzo, bardzo gorąco zachęcam.